Siemanko, dzisiaj sobie przetestujemy racę ręczną, sygnalizacyjną, ratunkową od Maxsema. To jest dokładnie H F myślnik zero dwadzieścia siedem zero R. Z tego co się orientuję, gramuneku ma czterdzieści pięć gram. Także pozycja jest porównywalna do O L i innych tego typu ratunkowych rac wysuwaną rączką. Także zobaczymy, jak ona świeci. Zapraszam. A, nie nagrywasz jeszcze?
No.
Gitara. I plus jest taki, że w tych racach mamy zapasową, zapasowy sznurek do odpalania. Gdyby tu się zerwało, możemy sobie zawsze podmienić. Fajna opcja.
Wysuwasz rączkę?
Mhm.
Mhm. Dobra.
Wysuwana.
To ja się wycofuję.
Dobra. A, już wiem, jak to działa, jakby się sznurek zerwał.
Dobra, dziesięć metrów.
Tak jest. Już, papu? Mhm. Tam to się nagrywa?
Tak.
trzy, osiem,
dziewięćdziesiąt coś było w szczytowym, jeżeli nie przeoczyłem.
trzy, osiem.
dziewięćdziesiąt coś było w szczytowym, jeżeli nie przeoczyłem. Dobra, to kończymy.
Ja nie pamiętam jak to.
No i się